Witajcie w naszej kolejnej analizie. Dziś przyjrzymy się bliżej kierunkowi studiów biotechnologia. Konkretnie na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku Politechniki Białostockiej.
Tak, mamy trochę materiałów od uczelni, ale przede wszystkim, wydaje mi się, ciekawe są relacje studentów, absolwentów, jak Damian Izbicki, Aleksandra Ziniewicz czy Grzegorz Sawicki, no i wypowiedzi kadry.
Mhm. Chcemy zrozumieć, co tak naprawdę wyróżnia ten program. Jak to wygląda w praktyce.
I co potem? Jakie drzwi otwiera ukończenie tych studiów? Jakie są perspektywy zawodowe?
No właśnie, bo od razu rzuca się w oczy to, co mówią studenci. Chociażby ten wspomniany Grzegorz Sawicki. Nacisk na praktykę. Podobno aż 70% zajęć to laboratoria, projekty. To naprawdę sporo.
Tak, to dużo.
Ale zanim wejdziemy w szczegóły, może uporządkujmy. Czym w ogóle jest ta biotechnologia? Bo to takie, wiesz, modne słowo.
Rzeczywiście, słowo klucz. To bardzo szeroka dziedzina, taka interdyscyplinarna. Łączy biologię, chemię, no i technologię, inżynierię. W dużym uproszczeniu chodzi o wykorzystanie żywych organizmów, bakterii, grzybów, komórek roślinnych, zwierzęcych, albo ich części, na przykład enzymów, do celów przemysłowych, naukowych.
Aha.
Zastosowania są, no, wszędzie.
Wszędzie.
No pomyśl, od wieków znamy fermentację chleb, sery, piwo, wino. To też biotechnologia. Ale dzisiaj to przede wszystkim nowoczesne leki, szczepionki, testy diagnostyczne, biopaliwa, oczyszczanie środowiska czy te słynne GMO, czyli organizmy modyfikowane genetycznie.
Mhm. Właśnie, żeby to jakoś ogarnąć, to nawet wprowadzono taki podział na kolory, prawda?
Tak, to prawda.
Biała biotechnologia, przemysł, chemikalia, biopaliwa, często bardziej eko. Zielona rolnictwo, rośliny, czerwona medycyna, farmacja.
Jest też niebieska, związana z wodą, morzami i nawet fioletowa legislacja, etyka.
To pokazuje, jaki to ogromny obszar.
Dokładnie. Wracając na Politechnikę Białostocką, te 70% zajęć praktycznych to, jak wynika z materiałów, nie jest tylko liczba. Zajęcia odbywają się w nowoczesnym budynku Inno Ecotech, laboratoria są ponoć dobrze wyposażone i co ważne, studenci pracują, wydaje się, indywidualnie albo w małych grupach, na sprzęcie, które potem spotkają w przemyśle.
Mhm. To jest ciekawe. Czy to jest sprzęt, wiesz, na co dzień dostępny, czy bardziej taki pokazowy? Bo ten absolwent Damian Izbicki wspominał, że pracował na mikroskopie konfokalnym. To już zaawansowana rzecz, daje obrazy 3D komórek.
Tak, to bardzo specjalistyczny sprzęt.
Robił na nim magisterkę o wpływie pestycydów. To sugeruje, że dostęp jest realny.
No właśnie.
A student Grzegorz Sawicki chwalił nie tylko sprzęt, ale też pomocnych wykładowców. To też ważne.
Oczywiście dostępność aparatury i wsparcie kadry to podstawa.
Sam program też wydaje się bogaty. Mamy tu biologię molekularną, inżynierię genetyczną, biochemię, mikrobiologię, technologie fermentacyjne, biopaliwa, sporo tego.
Mhm.
A od niedawna, od roku akademickiego 2024-2025 pojawiły się nowe specjalności.
O, ciekawe. Jakie?
Biotechnologia stosowana, czyli bioreaktory, biokataliza. Potem bioaktywne fitozwiązki, czyli chemia związków naturalnych, roślinnych. I jeszcze biotechnologia środowiska, ochrona środowiska, usuwanie zanieczyszczeń.
Czyli widać, że program żyje, ewoluuje, dopasowuje się, jak rozumiem, do rynku.
Wygląda na to, że tak. To odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie w tych obszarach.
A co poza zajęciami? Sale wykładowe, laboratoria to jedno. Ale czy jest coś więcej? Jakieś koła naukowe, projekty?
Tak działają koła naukowe, na przykład Helisa, Biotech. Studenci mają też możliwość angażowania się w granty badawcze, już na studiach.
Naprawdę?
Tak, przykładem jest Aleksandra Zyniewicz. Badała, jak z odpadów rolno-spożywczych uzyskać cenne nanoformulacje.
Nanoformulacje. Czyli takie?
Mikroskopijne nośniki substancji aktywnych, bardzo perspektywiczna dziedzina.
Rozumiem.
Są też oczywiście programy wymiany studenckiej Erasmus+, MUSTech. To zawsze poszerza horyzonty.
Brzmi to wszystko jak naprawdę solidne przygotowanie do wejścia na rynek pracy. To jakie konkretnie ścieżki kariery się otwierają? Gdzie ci absolwenci mogą pracować?
Możliwości są, wydaje się, bardzo różnorodne. Oczywiście laboratoria diagnostyczne, badawcze, kontroli jakości to klasyka.
Jasne.
Ale też szeroko pojęty przemysł. Farmaceutyczny, kosmetyczny, spożywczy. Tutaj w regionie jest chociażby Mlekowita, duży gracz.
Mhm.
Dalej przemysł chemiczny, biopaliwowy, firmy projektowe, sektor ochrony środowiska, oczyszczalnie ścieków, recykling. Rośnie też znaczenie bioinformatyki, no i oczywiście urzędy, instytuty badawcze, centra transferu technologii.
Wspominaliśmy Damiana Izbickiego. On znalazł pracę w Sanepidzie przy badaniu żywności GMO.
Tak. Z materiałów wynika też, że inny absolwent pracuje naukowo we Włoszech, czyli możliwości są i lokalne, i międzynarodowe.
Dokładnie. Jest też opcja kontynuacji nauki, dalszej kariery naukowej w Szkole Doktorskiej Politechniki Białostockiej.
Podsumowując, ta biotechnologia na PB wydaje się być kierunkiem mocno osadzonym w praktyce.
Tak, to połączenie teorii z intensywnym treningiem praktycznym.
W nowoczesnych warunkach,
I co ważne, starającym się odpowiadać na potrzeby rynku pracy.
szczególnie w regionie z silnym przemysłem rolno-spożywczym, ale jak widać, kompetencje są uniwersalne.
Zdecydowanie.
Kluczowe wydają się tu ten nacisk na umiejętności laboratoryjne, obycie z nowoczesnymi technologiami I możliwość specjalizacji już na studiach. A ten przykład badań Aleksandry Ziniewicz nad wykorzystaniem odpadów pokazuje też promowanie innowacyjnego myślenia, szukania wartości tam, gdzie inni widzą tylko problem.
Właśnie. I to prowadzi do takiego intrygującego pytania na koniec. Skoro już dzisiaj potrafimy przekształcać zwykłe odpady w zaawansowane materiały albo zaprzęgać mikroorganizmy do oczyszczania środowiska na dużą skalę, to jakie jeszcze, może zupełnie nieoczywiste, zastosowania biotechnologii czekają tuż za rogiem? Co jeszcze wymyślimy?
To pytanie świetnie oddaje dynamikę tej dziedziny. Potencjał wydaje się naprawdę ogromny i ciągle odkrywamy coś nowego.